Śmiertelny wypadek w Ostrowcu Świętokrzyskim. Sprawca uciekł z miejsca tragedii. Ostrowiec Świętokrzyski. Pijany 19-letni kierowca zatrzymany za spowodowanie śmiertelnego wypadku. Pijany 19-letni kierowca doprowadził w niedzielę do wypadku w Ostrowcu Świętokrzyskim, w którym zginął 65-letni mężczyzna, poinformowała w niedzielę policja. Nastolatek miał w organizmie ponad promil alkoholu. Policja nie wyklucza, że był także pod wpływem narkotyków. Po wypadku uciekł z miejsca zdarzenia. Do wypadku doszło około godzina 2 w nocy z soboty na niedzielę na skrzyżowaniu ulic Radwana i Polnej w Ostrowcu Świętokrzyskim. Aspirant Ewelina Wrzesień, oficer prasowy ostrowieckiej policji, poinformowała, że 19-letni kierowca BMW na skrzyżowaniu nie ustąpił pierwszeństwa prawidłowo jadącemu Volvo prowadzonemu przez 32-latka. Volvo podróżowali także dwaj mężczyźni w wieku 65 i 36 lat oraz 9-letnie dziecko. Na skutek odniesionych obrażeń 65-latek zmarł w szpitalu. Kierowca BMW po wypadku zbiegł z miejsca zdarzenia. Policjanci odnaleźli podejrzewanego 19-latka na terenie miasta, został zatrzymany. W chwili zatrzymania miał ponad 1,2 promila alkoholu w organizmie. Tester wykazał, że mógł być pod wpływem narkotyków. Pobrano od niego krew do przebadania na obecność zakazanych substancji, przekazała aspirant Wrzesień. Zatrzymana została także trójka pasażerów BMW, dwie 18-latki oraz 21-latek, który miał przy sobie porcję suszu wstępnie zidentyfikowanego jako marihuana.